Cześć, Przemek Marczyński, mój Mac kropka p l. Dzisiaj bardzo fajny dzień dla wszystkich, którzy tworzą fotografie i obrabiają swoje zdjęcia, ponieważ na iPada trafia aplikacja Capture One i mam nadzieję, że mocno namiesza na rynku programów do retuszu fotografii. Nie ukrywam, że bardzo długo czekałem na to, co wyniknie z tego, o czym już od jakiegoś czasu Capture One wspominało, czyli o stworzeniu aplikacji, która będzie miała solidne możliwości. <laughs> Myślałem, że będą to możliwości porównywalne do tego, co mamy na komputerze. No, ale z, często z tego oczekiwania wynika więcej rozczarowania niż faktycznych zalet. Dlatego z takim, no, troszeczkę przekorem spoglądam na to, co otrzymaliśmy w pierwszej wersji Capture One dla iPada. Zacznijmy od tego, że w Capture One mamy tak naprawdę dwie przestrzenie, w których pracujemy. Pierwsza to jest segregacja zdjęć. Możemy zaimportować je albo z aplikacji zdjęcia, albo z aplikacji pliki. W tej pierwszej części mamy możliwość podglądu wszystkich zdjęć zaimportowanych do aplikacji. Po lewej stronie mamy możliwość właśnie importu z aplikacji pliki, ze zdjęć i tworzenie albumów. Tu wystarczy podać nazwę albumu. Jeśli chcemy zdjęcia umieszczać w dowolnym albumie, wystarczy złapać jedno ze zdjęć palcem zdjęć i przeciągnąć je do odpowiedniego albumu. Możemy także skorzystać z funkcji wybierz, następnie wskazać zdjęcie i tutaj też możemy dodaj do, wskazać konkretny album. W kwestii udostępniania jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ możemy tutaj zarówno podać naszą zdefiniowaną nazwę pliku, jaki chcemy mieć na wypluciu, wypluciu pliku graficznego lub korzystać z nazwy, która jest już przypisana temu plikowi. Możemy w formacie J P E G eksportować pliki w rozdzielczości albo pełnej, w której dostajemy ten plik, albo zoptymalizować ten eksport pod strony W W W albo Instagrama. Dodatkowo możemy zmniejszyć jakość, co oczywiście elegancko pojawia nam się w szacowaniu rozmiaru tego pliku i możemy tutaj dostosować już konkretnie wielkość pliku podczas eksportu naszych zdjęć. Co więcej, możemy dodać znak wodny i tu bardzo fajna opcja, będziemy w stanie zwiększać albo zmniejszać krycie tego zdjęcia, a palcem samym przesuwać miejsce, w którym ten opis będzie umieszczony. Jednak ważniejszą rzeczą jest sam proces edycji zdjęć. I tu bardzo fajne zaskoczenie.
Możemy skorzystać z pięciu narzędzi, które mamy. Pierwsze narzędzie służy do oceny dodawania gwiazdek albo tagowania kolorami naszych fotografii. Możemy także skorzystać z funkcji stylów i tu możemy korzystać ze stylów, które są wbudowane w program. Możemy skorzystać też ze stylów, które mamy w Capture One, ale tutaj uwaga, nie ma synchronizacji tych stylów. Musimy wybrać odpowiedni styl w aplikacji pliki, czyli z naszej chmury iCloud. Po kliknięciu otwiera się wersja Capture One na iPada i jest importowana. Także tutaj też kolejny przytyczek w nos, jeśli chodzi o dopieszczenie tej aplikacji. Możemy też skorzystać z kolejnej funkcji kształtu i tutaj możemy zmienić kąt zdjęcia lub korekcję zbieżności. Możemy także skorzystać z dodatkowych funkcji dopasowania i tu już wchodzimy w fotografię czarno-białą, balans bieli, ekspozycję i ostatnia zakładka dopasowanie, która posiada funkcję wyostrzenia, redukcji szumów. Co ciekawe, ułożenie funkcji, czyli tej ikony zawierającej odpowiednie elementy, mamy po prawej stronie, a po lewej stronie znajduje się pokrętło, którym zmieniamy te rzeczy. Bez problemu możemy zmienić ich ułożenie, wybierając trzy kropki z góry i przestawić narzędzia znajdujące się po prawej lub po lewej stronie. Oczywiście mamy tutaj również podgląd na histogram. Możemy ten histogram usunąć także z tego miejsca menu trzech kropek. Bardzo fajna rzecz w Capture One jest możliwość stworzenia własnych ustawień, czyli zapisania ustawień do każdego z tych elementów, czy to będzie balans bieli, czy to będzie redukcja szumów. Wszystkie te funkcje możemy zachować i następnie wykorzystywać przy edycji kolejnych zdjęć. Wystarczy, że wybierzemy tą ikonkę znajdującą się nad kołem nastaw i wybrać utwórz ustawienie. Następnie wystarczy podać nazwę tego ustawienia i zachować je, aby można z niego bardzo szybko korzystać w przyszłości. Jeśli natomiast chcemy skorzystać z nastaw kilku funkcji, to również możemy to zrobić, wykorzystując opcję znajdującą się pod kołem, czyli zapisać style. Tu mamy funkcję skopiowania, skopiowano dopasowanie. Możemy kliknąć modyfikację i tu zaznaczyć odpowiednie funkcje, które chcemy przypisać do konkretnego stylu. Chcę zwrócić jeszcze uwagę na jedną funkcjonalność w aplikacji Capture One. Jeśli zmienimy jakąkolwiek funkcję podczas retuszu zdjęcia, to pojawi się niebieski punkcik informujący nas, że ta konkretna funkcja jest zmieniona. Tutaj mamy na przykład zmianę w balansie bieli, mamy zmianę w ekspozycji i w H D R-ze. Co ważne w Capture One dla iPada to fakt, iż możemy otwierać praktycznie wszystkie pliki zapisywane przez aparat. Mówię tutaj o rawach. Ja testowałem to na rawach Olympusa, na rawach Sony. Oczywiście wszystkie J P G i inne pliki graficzne także podlegają obróbce, także jest to duży plus tej aplikacji. Natomiast solidnym minusem Capture One dla iPada jest sposób komunikacji między aplikacją iPadową a rozwiązaniem na macOSa. Konkretny album, w którym znajdują się zdjęcia, możemy poprzez kliknięcie trzech kropek wprowadzić do chmury, dodaj do chmury i w tym momencie ten album po wybraniu funkcji transfer w chmurze w aplikacji Capture One na komputerze umożliwi nam synchronizację tych zdjęć. Aby tego dokonać, jeśli nie widzicie ikonki transfer w chmurze na belce Capture One'a, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy, wybrać dostosuj pasek narzędzi, a następnie przeciągnąć taką ikonę na pole naszych ikon. Po kliknięciu tej ikony transfer w chmurze automatycznie zobaczymy na liście importuj z wszystkie albumy, które mamy udostępnione w aplikacji Capture One na iPada. Niestety ta synchronizacja jest tylko w jedną stronę, nie podlega tej synchronizacji przerzucanie obrazów edytowanych w Capture One na komputerze. Nie mogę w tak prosty sposób przenieść ich na iPada. Co więcej, Capture One ma jeszcze jeden zasadniczy minus. Wersja na iPadzie nie obsługuje maskowania. Niestety. Najlepsza funkcja, jaka jest w Capture One, niestety nie działa w chwili obecnej na Capture One w wersji mobilnej. Czy zatem warto przejść na abonament Capture One na iPada?
Zdecydowanie nie. To nie jest program, na który czekałem, który był zapowiadany i zupełnie nie jest to aplikacja, która jest instalowana na komputerach. To jest mały brat, malutki mikrobraciszek swojej wersji komputerowej. To, co ich tak naprawdę łączy, to w większości chyba ikony, które są bardzo podobne. No i tu te zbieżności funkcjonalności praktycznie się kończą. Jest sporo aplikacji, które mają podobną funkcjonalność, które nawet są darmowe. Sprawdźcie sobie Snapseeda, bardzo rozbudowane narzędzie. No ale mówimy tutaj o programie, który w moim odczuciu ma być narzędziem dla profesjonalistów, narzędziem o rozbudowanych narzędziach do edycji. Niestety w chwili obecnej nie ma tego w Capture One dla iPada. Powiem więcej, ta wersja mogłaby być z powodzeniem rozdawana przez firmę Capture One i cieszyć funkcjonalnością na takim poziomie, na którym jest, a kolejne możliwości, maski, obsługa synchronizacji obustronnej między iPadem, komputerem, komputerem i iPadem, a również tethering, który na pewno będzie, mogłyby być udostępniane za opłatą subskrypcyjną w wysokości dwudziestu siedmiu złotych, tak jak mamy obecnie, i byłaby to bardzo uczciwa cena. Zachęcam Was do spróbowania wersji siedmiodniowej, wersji próbnej, ale natychmiast przejdźcie do ustawień, kliknijcie sobie w swoje Apple I D, w swojego awatara na górze, potem wybierzcie subskrypcję, a tam znajdziecie przycisk, który należy wybrać. Sami będziecie wiedzieć, który. Trzymajcie się ciepło, Przemek Marczyński, mój Mac kropka p l. Do zobaczenia.